Cześć wszystkim, tu Mati Serager z tej strony. Przedstawiam wam oto książeczkę o, o, miaś-, o mieście Szczecin. Co prawda jest tu napisane po niemiecku.
Będziesz bez niej
Tutaj mamy wstęp.
Annesiz.
Proszę bardzo.
A może twoja matka nigdy stamtąd nie wyjdzie? Może tam umrze? Przestań się łudzić i twoja matka.
Tutaj jest miasto Szczecin, tak wyglądał.
Jak ten kwiatek.
Szczecin auf der Landkarte. Pozdrowienia dla wszystkich widzów i subskrybentów, którzy pochodzą z takich krajów jak Niemiec, Szwajcaria, Austria czy Luksemburg, czy też Niderland. Głównie to będzie dla tych widzów, którzy znają niemiecki, bo tutaj jest wszędzie napisano po niemiecku.
Spójrz na mnie.
A oto jest mapka, tutaj jakby legendy.
Znów będziemy razem.
Co tutaj jest zaznaczone? Tutaj jest część miasta Szczecin.
Ale musimy być cierpliwe. Nie płacz. Musisz być silna.
A tutaj jest Solaris Urbino osiemnaście trzeciej generacji.
Tutaj jest część morska i część miasta Szczecin.
Znów będziesz przy mnie.
Tutaj, tutaj jest rzeka.
Jak ja wytrzymam te piętnaście lat? Nawet się nie obejrzysz.
Öyle bir geçer ki.
Nie żartuję. Niedługo zobaczysz Elif.
Kız muhatap geçmiyorum.
Będziesz przy niej, gdy skończy szkołę i dostanie się na studia.
Elif'in büyüdüğünü de gençliğinde
Wyjdziesz stąd.
okulu bitirdiğinde, üniversiteyi
Mówię ci.
Çünkü sen
Tutaj są informacje,
şuraya yazıyorum.
Przekonasz się. Straciłam już nadzieję. Nie poddawaj się.
galerie,
Nie ma sensu się oszukiwać.
kina,
Ten przystojniak Mahir wyciągnie cię stąd. Widać, że pracuje.
sport i rekreacja.
O herif böyle güçlü, kafalı birine benziyor, anladın mı?
Tu jest notes
Nie patrz. Sama nie wiem.
Bilmiyorum bir şey.
Ale ja wiem.
i końcówka.
Jesteś czysta jak kryształ.
Senin yakışıklı da dışarıda senin
Ten przystojniak walczy o ciebie. Wyjdziesz stąd po następnej rozprawie. Przekonasz się.
Dobra, to wszystko już na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zachęcam do łapkowania w górę, komentarze, bardzo miłe komentarze. Lub jeżeli macie ochotę, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.